I gonitwa się rozpoczęła. Dobrze przyjął start Karam Muscat i on prowadzi, za nim Quito i Almaret, lekko wstrzymywany przez jeźdźca, ale i tak już jest w tej chwili drugi. Karam Muscat, Almaret, Quito razem z Winamer de Tuar. Tuż za tymi końmi Lindals Avatar, ostatnia Serafina, przed nią Harun. Almaret wyszedł na prowadzenie, tysiąc czterysta metrów do słupa. Na drugim miejscu Karam Muscat, dalej Winamer de Tuar, Quito dobrze galopuje w środku stawki Nimrod. I do celownika zostało jeszcze jakieś tysiąc sto metrów. Almaret, Karam Muscat. Wydaje mi się, że tempo nie jest za mocne. Dalej Winamer de Tuar, kolejny koń to Quito. Na ostatnim miejscu podskakująca Serafina. I na łuku, czy po już, no, już mocno w łuku są konie Almaret przed Karam Muscatem, za nimi troszkę już bujany Winamer de Tuar. Kolejny koń to lekko idący Quito i lekko idzie Nimrod, ostatnia Serafina. Wyjście na prostą finiszową. Nieco ponad pięćset metrów do celownika. Almaret przyspiesza i oderwał się od rywali. Drugi jest Karam Muscat, polem Quito. Świetnie galopuje Nimrod. E, ucieka Almaret, gonią Karam Muscat, Nimrod, Quito. Tutaj do walki włączył się Lindals Avatar. E, słabnie Almaret, e, w tej chwili chyba Quito jest na czele, ale świetnie galopuje też e, Nimrod e, i Nimrod wysuwa się teraz na pierwsze miejsce i już jest bardzo blisko celownika, ale szybki koń. Nimrod wygrywa przed Quito, trzeci Lindals Avatar.